Witam wszystkich zgromadzonych. Z tej strony Kuba Drzazga, a to kanał o tym, jak skutecznie wykonywać robotę Scrum Mastera, Product Ownera oraz Project Managera. Zapraszam na dziesiąty odcinek Zainspiruj mnie Kuba. Nikt nie lubi bólu. Ból jest czymś strasznie nieprzyjemnym. Niektórzy nawet uważają, że jest czymś złym. No ale wyobraźcie sobie taką sytuację hipotetyczną. Kładziecie rękę na rozgrzany piec, ale ból pojawi się dopiero po miesiącu. No można by stwierdzić, no super, odroczyliśmy taką dużą nieprzyjemność. No takie oparzenie na pewno nie jest fajne. No ale pytanie, czy na pewno tego byśmy chcieli. Prawda jest taka, że najprawdopodobniej, gdybyśmy czuli ten ból, zdjęlibyśmy rękę od razu. A jeżeli mamy ten, no nazwijmy, system nerwowy wyłączony, no to zareagujemy dosyć późno, Do, po, po, dopiero po pewnym czasie, no i z całą pewnością doszłoby do poważnych i trwałych uszkodzeń tkanki, ręki. No i koniec końców ten ból, którego doświadczymy po miesiącu, będzie o wiele, wiele silniejszy. Często powtarzam moim klientom, że Scrum, Kanban czy jakikolwiek Agile to przede wszystkim system nerwowy. W momencie, kiedy dzieje się coś złego, no na przykład w produkcie czy w projekcie, powinno nas to kłuć, palić, szczypać, no w każdym razie nie pozwolić nam przejść nad tym do porządku dziennego. Bez tego bólu nie jesteśmy w stanie szybko zareagować, a jednak rzeczywistość jest bezlitosna. Brak szybkiej reakcji z naszej strony na problemy czy niekorzystne sytuacje będą nas kosztować więcej i więcej. Problemy rzadko kiedy rozwiązują się same. Scrum jest podejściem empirycznym. Najważniejszy ból, jaki dzięki niemu powinniśmy czuć, to jest ten związany z kwestiami technicznymi, jakościowymi oraz z wartością biznesową. Uzyskujemy to poprzez to, że każdy sprint kończy się inkrementem, który jest done. No i moim zdaniem, zdaniem Jakuba Drzazgi, dziewięćdziesiąt procent wartości z całego Scruma to jest właśnie to, że kończymy sprinty z czymś, co jest done. Jednak jak pokazuje praktyka, inkrement może być <laughs> done na wielu różnych poziomach. Moi klienci różnie do tego podchodzą. Pierwszym poziomem jest almost done, chociaż w zasadzie to nawet nie jest pierwszy poziom. Ja bym to powiedział, że to jest taki poziom zerowy. Prawie done oznacza, że w zasadzie no jeszcze tylko mała rzecz i będzie gotowa, jeszcze trzeba wykonać testy, tak zwany sprint stabilizacyjny, jeszcze trzeba to tylko zintegrować. No ale na przykład coś, co ostatnio usłyszałem <laughs> u jednego klienta, no to mnie po prostu rozwaliło. Klient, który twierdzi, że pracują w Scrumie, stwierdził, że na koniec sprintu będzie done with defects. <laughs> No i, i co to oznacza w praktyce takie właśnie almost done? E, oznacza to, że no wchodzimy w bardzo niebezpieczną sytuację. Transparencja w takim projekcie praktycznie nie istnieje. Nawet jeżeli jej wskaźniki mówią nam o tym, że idziemy zgodnie z planem, że jest tak i tak zaawansowana praca, spoko, ale my wróżymy z fusów, żyjemy w świecie iluzji i w momencie, kiedy mamy wrażenie, że jesteśmy już bardzo blisko końca, zawsze pojawia się jakaś dodatkowa praca.
Prawie na pewno pojawi się regresja. Wiele razy też słyszałem, jak praca na sam koniec nie chce się spiąć, jak właśnie są te takie rzeczy na koniec zostawiane. Jedyne, co można w takiej sytuacji zrobić, to zacząć projekt od nowa. No i teraz, jeżeli chodzi o weryfikację wartości biznesowej, czy robimy rzeczy właściwe, no to to już to po prostu kompletnie tutaj nie istnieje. Na sam koniec mamy taki Big Bang i wtedy właśnie wszystkie problemy techniczne, które akumulowały się od dłuższego czasu, się nagle pojawią. No i tak samo kwestia wartości biznesowej. No nie śledziliśmy tutaj tego przez dłuższy czas i nagle okazuje się, że no nie do końca mogliśmy się wbić w potrzeby i, i oczekiwania userów. Kolejnym poziomem done jest tak zwany Programmer Ready. Mamy wersję softu, w której niczego nie brakuje z punktu widzenia technicznego. Jednak zamiast gotowych funkcjonalności, dających taką wymierną wartość biznesową, takich, że mo- mogą ich userzy dotknąć, użyć, tworzymy coś o charakterze technicznym. Zadania są podzielone właśnie ze względu na aspekty techniczne i niewątpliwie mamy działający soft, do którego można wrócić, jakby się no, coś mocno popsuło. Mamy się zawsze, możemy się cofnąć o jedną wersję. Redukujemy też prawdopodobieństwo, że no, regresja eksploduje w najmniej oczekiwanym momencie, no, że te problemy no, nie będą się kumulować, tylko na bieżąco będą wychodzić. No jest też ewidentna poprawa pod względem transparencji, jak idziemy z zakresem. No, jakiś zakres mamy stworzony, no i widzimy, jak po prostu te zadania schodzą. To jest ogromny postęp, to są ogromne zalety. Problem jednak jest, problemem jednak jest to, że deweloperzy skupiają się bardzo mocno na warstwie architektonicznej, no, często jednej <laughs> naraz na dodatek, no i tracą perspektywę całej aplikacji. Istnieje ryzyko, ryzyko, że zostanie zrobione coś w niewłaściwy sposób i będzie trzeba to poprawić. Na przykład wiele razy widziałem, że najpierw było projektowane A P I, później na podstawie tego tworzono frontend, no i często się okazywało, że no trzeba było coś w tym A P I jednak poprawiać, bo czegoś nie wzięliśmy pod uwagę. Bardzo często też no, mamy tutaj taki overengineering. Robimy po prostu za dużo niektórych rzeczy, które w przyszłości są całkowicie zbędne, więc tutaj koszty ewidentnie są przez to większe. Największym jednak zagrożeniem jest to, że całkowicie tracimy biznesowy punkt widzenia. Nie mamy w ogóle potwierdzenia, że nasz produkt jest rozwijany we właściwym kierunku. Bazujemy na wymaganiach zebranych dawno temu. Prawie na pewno stworzymy coś, co no nie spełni tych potrzeb użytkowników, no i celów biznesowych stakeholderów w stu procentach. Spotkałem się wiele razy z sytuacją, że stworzono aplikację, która pod względem technicznym no to była po prostu perełka. No ale pod względem biznesowym to była kompletna klapa. Okazało się, że no nie ma żadnej wartości. Trzecim poziomem jest tak zwany Product Owner Ready. Zadania są w stu procentach done i reprezentują funkcjonalności z punktu widzenia użytkownika, na przykład za pomocą user story. I co jest istotne, wersja została tutaj odebrana, jest tutaj inkrement, ale tylko i wyłącznie jest odebrana przez Product Ownera. Żaden stakeholder nie dał tutaj swojego feedbacku. Jest to ogromny postęp w stosunku do tego, co było wcześniej, Programmer Ready. Deweloperzy mają przed sobą cel biznesowy, patrzą na aplikację też jako całość, ich praca staje się też bardziej efektywna, powstaje mniej kodu, który jest zbędny.
No jest mniej reworku przez to, mniej waste'a, no to jest super, nie? Nastąpiła też inspekcja produktu pod względem dostarczanej wartości. Product Owner też może do adaptacji oczywiście dokonać wymagań na przyszłe sprinty. I jest tutaj dużo większa szansa, że rozwijamy się we właściwym kierunku. No super, nie? Mimo wszystko występuje tutaj pewne ryzyko. Product Owner nie wszedł w skórę stakeholderów odpowiednio dobrze. Zazwyczaj tak jest. W konsekwencji klienci czy interesariusze mogą dostać coś, co no, no nie do końca spełnia ich konkretnie potrzeby. Oni sobie mogli to wyobrażać w trochę inny sposób, no i te rezultaty mogą być nie takie, jak chcą. Kolejnym poziomem done jest tak zwane Stakeholder Ready. Tutaj zaczyna się prawdziwy Scrum. W tym przypadku oprócz Product Ownera również stakeholderzy, czyli interesariusze, robią review produktu. Na podstawie ich feedbacku planowane są kolejne wydania. W konsekwencji deweloperzy, czyli ludzie, którzy wytwarzają ten software, widzą, że ich praca ma sens i daje komuś wartość. Jednak najważniejsze jest to, że weryfikujemy tutaj, czy produkt realizuje wizję stakeholderów. Wiadomo, czy rozwija się po ich myśli. Diametralnie zwiększamy też szanse, że kolejne wersje dokładnie odzwierciedlają to, czego interesariusze chcą i potrzebują. Dodatkowo interesariusze, włączając się w proces tworzenia software, biorą częściowo za niego odpowiedzialność i wiedzą dokładnie, co się dzieje. No, moje doświadczenie mówi mi, że jeżeli się zaczną jakieś problemy później, jest o wiele większa szansa na wyrozumiałość z ich strony. No i jest większa szansa, że będą chcieli w ogóle pomóc, że będą chcieli rozmawiać. No i wydawać by się mogło, że to jest rozwiązanie już idealne. To ma niestety tutaj jedną bardzo poważną wadę. Stakeholderzy nie potrafią myśleć jak ostateczni użytkownicy aplikacji. Nie potrafią się wczuć w ich potrzeby. Na przykład user, jak jest niezadowolony, no to po prostu przestanie używać aplikacji, nigdy do niej nie wróci. Może nawet jakieś negatywne komentarze dać na App Store. Natomiast stakeholder tak, ma takie silne połączenie emocjonalne z aplikacją, no kocha ją <laughs> nawet trochę i może się okazać, że on jej o wiele więcej wybaczy. Na niektóre rzeczy przymknie oko, na które oko przymknąć nie powinien. Kolejnym piątym poziomem tego done jest tak zwany User Ready. Oprócz stakeholderów aplikacja jest również poddawana inspekcji wybranych użytkowników, end-userów. Oni dają feedback właśnie z własnego punktu widzenia. No przykładowo na Sprint Review zapraszamy kilku właśnie tych ostatecznych użytkowników, end-userów i oni dają nam feedback. Mogą też na przykład regularnie w czasie sprintu mówić nam po prostu, co im się podoba, co im się nie podoba. Mogą nawet testować funkcjonalność, funkcjonalności już na bieżąco. Możemy również z nimi weryfikować, czy te feature'y spełniają ich potrzeby.
Szóstym poziomem, takim ostatecznym done, jest tak zwany Market Ready. Aplikacja jest już wydana w tym momencie na rynek. Może to być nawet beta albo M V P dla, no, dla jakiejś ograniczonej liczby użytkowników, ale ważne, żeby to była mimo wszystko jakaś no, konkretna grupa. I teraz tak długo, jak naszego produktu no, nie zaakceptuje rynek docelowy, tak długo no, żyjemy w pewnego rodzaju takiej strefie przypuszczeń. I dopiero po przetestowaniu produktu przez faktycznych użytkowników, jakąś szerszą grupę, tak jak mówiłem, no nie tylko tych takich małych, wybranej grupki tam kilku, otrzymujemy rzeczywisty feedback. Może to być bardzo bolesne doświadczenie, ale pozwala nam to wyjść całkowicie z tej iluzji. No i należy dążyć do tego jak najszybciej. No jest tutaj niestety tylko jedno ale. Dobre pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz. Nie można wydać tutaj w tym przypadku bubla, no ale możemy tutaj zrobić taki myk. No, raz jak pracowałem właśnie z klientem, gdzie robiliśmy aplikację dla futbolistów amerykańskich, zanim wydaliśmy aplikację na wymagające rynki Stanów Zjednoczonych i zachodniej Europy, wydaliśmy betę w Brazylii. To jest całkiem spory rynek, ale no nie był taki no, dla nas kluczowy. No i co jest istotne, szybko od tych Brazylijczyków dowiedzieliśmy się, co w aplikacji należy poprawić. Z wielu rzeczy po prostu nie zdawaliśmy sobie wcześniej sprawy i dopiero wtedy mogliśmy zrobić taką torpedę na te ostateczne rynki. Mieliśmy inspekcję i adaptację. Słuchajcie, no i z mojej strony to jest wszystko. No jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś pytania, może uwagi, może chcecie się podzielić też feedbackiem, to zostawcie koniecznie komentarz. Scrum on!